Siemanko dziwadełka moje kochane, z tej strony Thalas, jak dobrze wiecie, i dzisiaj będzie coś zupełnie innego. Będą mianowicie ogłoszenia parafialne w tym tutaj odcinku. Więc pierwszą sprawą jest to, że prawie doszedłem do innej gildii, jeszcze nie. Dlaczego? Otóż dlatego, że e, ze starej gildii, mianowicie pewna osoba, Ołówek, tworzy typowo polską gildię stworzonych z koksów. Nie wiem dlaczego akurat ja w tej gildii miałbym się znaleźć, aczkolwiek no stawiam na to, że może ten plan wypalić. Dlatego jak da mi znać, to da mi znać. Jak mi nie da znać, no to mi w takim wypadku znać po prostu nie da znać. I tyle. Dobra, jak już mówiłem, co tutaj będzie tworzone, będę robił miliard T jeden, więc dlatego też tworzę same te jedynki. To jest kolejna rzecz. Ale najważniejsza, najważniejsza rzecz jest taka, mianowicie, moi drodzy, że, że otóż jest plan, a w zasadzie mam już drugi kanał, aczkolwiek nawet ja sam nie potrafię jego nazwy wypowiedzieć, elektroencel-, elektroencefalograf, dobra, wypowiedziałem jego nazwę, ale nie, jednak nie jest to jakaś nazwa, która by mi się podobała. Zatem dlatego też, o patrzcie jak sobie fajnie zrobiłem, udało mi się, dlatego też postanowiłem, że ten kanał po prostu będzie miał zmienioną nazwę. I będzie to kanał w ogóle niezwiązany z grami, ale bardzo bym chciał, już kiedy będę podawał po prostu link do tego kanału, abyście go zasubskrybowali. Podejrzewam, że on rozwinie się na pewno szybciej niż ten gameplayowy, ze względu na to, że teraz dam wam dziesięć sekund na odpowiedzenie sobie samemu, więc co Polacy lubią robić najbardziej? Możecie zastopować i odpowiedzieć sobie. Ok, dobra, jeżeli sobie odpowiedzieliście i odpowiedź brzmiała narzekać, to będę właśnie na tym kanale robił to. Nie będzie to typowy kanał komentarzy, bo ich po prostu nie lubię. E, to jest pierwsza rzecz. Tylko będę po prostu smęcił na wszystko, co się da. Dlaczego? No bo, bo tak. Tak postanowiłem. O, fajnie. Fajnie, fajnie. Na pewno wam to pójdzie. No już to widzę. No, mhm, na pewno. No ale dobra, no jak chcecie, to wam wyślę jedną jednostkę. Okej. A tutaj? A tutaj co?
No dobra, no tutaj też wyślę, no snajpera, bo mogę. Więc w każdym razie to, to jest plan i chciałbym, żebyście tutaj zrozumieli, że nazwa najprawdopodobniej będzie Narzekator. Jeżeli macie lepsze nazwy, które są bardziej chwytliwe, jak najbardziej tutaj jestem skłonny, e, skłonny na to pójść. Dlaczego? Otóż dlatego, że cenię swoich widzów i również to, co mają oni do powiedzenia. Co ja miałem robić? Jego miałem robić, nie? Czy kogo? Kogo ja teraz miałem? Aha, Rose miałem robić. Więc biorąc pod uwagę, jak ważni jesteście dla mnie, to postanowiłem, że po prostu wy też będziecie mieli tutaj jak najbardziej prawo głosu do tego, żeby mi powiedzieć, czy taka nazwa jest trafna. No są nazwy typu hop albo awięc, więc myślę, że nowy hejter na przykład. Więc myślę, że to nie jest taki wcale głupi pomysł. Okej, więc to jest taka kwestia. Natomiast dlaczego tytuł brzmi prawie doszedłem? Otóż no jakiś clickbait musiał być, sorry. Okej, dobra. Jak się nie mylę, to chyba była odporność tutaj magiczna, śnieżna bestia, jeżeli się nie mylę, więc sobie ją trzeba tutaj będzie... Ale czym ja mam walić? Przecież... Dobra, never mind. Okej, więc to było z tego co pamiętam tak i chyba tak. Okej, dobra. <clears throat> Więc tak jak powiedziałem, będzie to nowy kanał. Więc to jest tutaj, jak widzicie, mam nick Polska Cebula. Nie wiem, taki na streamie tutaj został, <laughs> nie pamiętam kto, Dodge? Chyba, chyba Dodge albo Dez, w każdym razie ktoś powiedział, Dodge chyba, że, żeby wstawić taki nick właśnie Polska Cebula, no i powiedziałem sobie, dobra, jest, jest funny, okej, może być. Dobra, to sobie pójdziemy jeszcze z dwa razy, a potem po prostu go dobijemy. Wydaje mi się w każdym razie, że to jak najbardziej dla mnie będzie tutaj pozytywne, właśnie tworzenie tutaj nowego kanału, ze względu na to, że jeżeli non-stop robisz gry, to w pewnym momencie zaczynasz mieć takie odczucie wypalenia. I ja tego po prostu odczucia nie chcę. Ze względu na to, że potem nie mam takiej chęci do tworzenia tych filmów i myślę, że w momencie, jeżeli będę tworzył coś innego, no to będzie to pewnego rodzaju urozmaicenie, które będzie mnie cieszyć i myślę, że was też. Na co będziemy narzekać? Na wszystko, dosłownie na wszystko. Będziemy narzekali na to, jacy debile są w internecie, będziemy narzekali na polityków, będziemy narzekali, nie, na polityków nie, w sumie nie, bo jeszcze, bo jeszcze będą mnie pozywać, więc będziemy narzekać na polityków. Będziemy narzekać na polityków, bo każdy lubi pozwy.
I na wszystko, co mnie wkurza. Przede wszystkim na wszystkie telewizje polskie, które są durnowate i lecą w bambuko, i będziemy też narzekać oczywiście na Chajzera. W końcu jestem polską cebulą, więc narzekać trzeba, prawda? No i dlaczego nie weszło? Okej, więc narzekać trzeba. I taki jest zamysł i taki jest po prostu plan. Mam nadzieję, że tutaj no, wam też w jakiś sposób się to po- podoba. A jak nie, no to no to przykro. Dla mnie bardzo przykro. Tak, tak. Mam nadzieję jednak, że będzie się wam to podobało. Okej, dobra, zmieniamy. Tutaj lecimy, bo potrzebuję y, kamlotów. Będę zbierał kamienie, więc y, ogólnie rzecz biorąc, przy, jeżeli stworzy się miliard te jedynek, to ma się dwa miliardy mocy, więc, y, <laughs> więc tak sytuacja się przedstawia. Będę mu wywalę wszystkie szpitale, bo czemu, po co mi w ogóle szpitale? Niech tylko ten dwór się tutaj stworzy, bo jak widzę, to tych speedów aż tak wielu nie mam. I wszędzie potworzę sobie po prostu, zrobię sobie długie koszary, albo nie, najlepiej trzy razy koszary. Reszta to będą same dwory, jeden szpital. I, i myślę, że tak będzie jak najbardziej w porządku. I kiedy już tak zrobię, to rozpocznie się masowa po prostu, masowe tworzenie tej jedynek. Biorąc pod uwagę, że mm, ta liczba akurat jest ogromna, no i się przycięło. Ta liczba jest ogromna, to myślę, że ze spokojem z parę rali bym dał radę zjeść. Dlaczego nie te dwójek? Bo się robią za długo, patrzcie. No, piętnaście godzin. Widzicie? A ja przez piętnaście godzin zdążę zrobić czternaście tysięcy. Tutaj te jedynek przez piętnaście godzin. Z czego jeszcze nie zdążyłem budynków robić. Da, bo trzeba tutaj wywalić przecież, zobaczcie, szpitale, nie? Ja, jest jakiś na dwudziestym piątym? Jak to? No chyba ja, jeden, jeden jest, okej, dobra. E, czyli tak, wywalamy szpital, dwa dwory dodatkowo, trzy dwory, okej, czyli super. E, I myślę, że myślę, że tak, i koszary jeszcze jedne się ulepszy tutaj na dwudziesty piąty i będę sobie tworzył, nie, jeszcze jedne koszary zrobimy, tak, jeszcze jedne zrobimy, zamiast tego szpitala stworzymy koszary, tak, to jest doskonały pomysł, wydaje mi się, więc to jest właśnie mój pomysł, tak, tak, wszystko wymyślam na bieżąco, więc to jest fajne, okej, co upolowałem? Gówno, no nieważne, dobra, okej. I będziemy szli pod badania, wyłącznie pod szkolenie, no wiadomo, no pod te czwórki też, no żeby nie było, że ich nie mam, okej, dobra, więc stworzymy sobie to konto.
I tyle. Okej, dobra. E, jeszcze nie jestem tylko pewien, którego chowańca będę robić, ale najprawdopodobniej, najprawdopodobniej, najprawdopodobniej będę tutaj pod łuki szedł, tak mi się wydaje. Chciałem pod kawalerię, ale stwierdziłem, że będę szedł pod łuki, dlatego tworzę sobie tutaj itemzy pod łuki. Trochę, kawalerię i łuki, przepraszam, okej. No ale dobra, więc teraz miałem tutaj sobie zrobić, już wam zapomniałem. Okej, a atak łuczników, strzelców, dobra, jeden pies, co za różnica, Boże święty. Dobra, to mam akurat, to mam, buty. Trzeba buty zrobić, buty zrobimy. Jak, nie da rady na niebieski, no. Czemu? No dobra, no to jedziemy ze smocym pazurem. Tutaj osiem godzin, na zielono chociaż będzie. Chociaż na te zielono będzie. Więc pamiętajcie, jeżeli chodzi o gildię, tak jak powiedziałem, jeżeli ktoś dotrwał w ogóle do końca tego mojego wywodu tutaj, jeżeli chodzi o gildię, jeszcze poczekam, co powie ołówek i zobaczymy, co będzie wtedy. Natomiast jeżeli, jeżeli, tak jak powiedziałem, ogólnie rzecz biorąc, jeżeli macie pomysł na jakąś inną nazwę nowego kanału, no to bardzo fajnie. Ogólnie cały czas ten kanał jest Elektroencelafograf, mam tam parę dziesiąt tysięcy wyświetleń na trzech filmach. To jest najlepsze. Więc wydaje mi się, że to jest, to jest coś. To jest już w tym momencie coś. Oczywiście cały czas kanały gamingowe, czyli tutaj lordsy będą robione. Pamiętajcie oczywiście o tym, żeby dojść na Discorda, dołączyć na grupę na fejsie. Chociaż nie wiem w sumie, czy grupy na fejsie serio nie skasuję tak naprawdę, no ale mniejsza o to. E, Okej, więc myślę, że to by było na tyle na bieżąco i dziwadełka moje kochane, trzymajcie się, bo oczywiście łapix, subix, pamiętajcie, trzymajcie się, na razie i bajo.